Dzień dobry Państwu. Kolejny odcinek Wójta Sprawy Zwykłe i Niezwykłe. Gościmy w gabinecie wójta gminy Dygowo. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam.
I zaczynamy. Panie wójcie, najbardziej gorącym tematem to ceny energii. Czy gminie wystarczy pieniędzy w budżecie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, żeby opłacić rachunki za energię elektryczną?
No właśnie, to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ do końca nie wiemy, jak będzie się kształtowała ta cena energii elektrycznej dla samorządów. Dużo ostatnio się słyszy o, o różnego rodzaju mrożeniu tejże właśnie ceny dla, dla samorządów. Ja może powiem tak, jesteśmy po pierwszym przetargu, po pierwszym przetargu, gdzie propozycja od firmy, która dostarcza nam energię elektryczną, wiązała się z podwyżką blisko tysiąc procent. W chwili obecnej mamy obowiązującą taryfę na poziomie dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych za megawattogodzinę. W wyniku przetargu cena zaproponowana to dwa tysiące siedemset, więc praktycznie dziesięć razy tyle. Ten przetarg nie został przez nas rozstrzygnięty. Rozpisaliśmy kolejne postępowanie przetargowe, licząc trochę na te zmiany, o których słyszymy w mediach, że zostaną zamrożone taryfy dla samorządów i ta taryfa będzie na poziomie dużo, dużo wyższym. Słyszymy o jakichś kwotach rzędu około osiemset złotych. To i tak jest o kilkaset procent więcej, no ale to nie jest dwa tysiące siedemset. Także myślę, że musimy po prostu cierpliwie poczekać na rozstrzygnięcie i wtedy, jeśli już będziemy mieli rozstrzygnięty przetarg, podpisaną umowę, myślę, że wówczas będę mógł dużo precyzyjniej odpowiedzieć na pytanie, czy nam wystarczy środków na energię. Oczywiście już w związku z tymi informacjami, które docierają o oszczędzaniu energii, my również jako samorząd takie środki podjęliśmy, takie działania realizujemy i te oszczędności w zużyciu energii już są przez nas realizowane.
A skoro pan wspomniał o tych oszczędnościach, to jakie? Na przykład.
No to, to przede wszystkim to, co generuje największe koszty, czyli oświetlenie uliczne. Dzisiaj w pozycji budżetowej jest to jak gdyby najwyższa, najwyższa kwota. Tutaj te oświetlenia uliczne będą w niektórych miejscowościach weryfikowane, w sensie, że nie wszystkie lampy będą się świeciły tak długo. Ja przypomnę tylko, że te oszczędności to jest decyzja, na pewno nasi słuchacze pamiętają decyzja premiera, że dziesięć procent oszczędności samorządy muszą znaleźć u siebie, więc, więc my będziemy szukali między innymi tu, ale też takie oszczędności, że tak powiem, życia codziennego. Tu rozmawiałem z dyrektorami szkół, prosiłem, żeby jeśli jest przerwa, to na przykład w klasach nie ma potrzeby, żeby się świeciło światło. Również podobne oszczędności próbujemy realizować tutaj u nas w urzędzie. Niewielkie rzeczy, ale mam nadzieję, że dadzą skutek.
Wróćmy jeszcze może do tego budżetu, bo żeby może jeszcze wszystkim uzmysłowić, jak, o jakich kwotach w budżecie mówimy za energię elektryczną, to o ile pamiętam, wójt mówił, że mniej więcej mamy w tej chwili poziom czterysta tysięcy rocznie chyba, tak, za energię.
Coś mniej więcej w tej granicy, natomiast no, wyobraźmy sobie sytuację taką, że ta kwota wzrasta dziesięciokrotnie i robi się z tych czterystu tysięcy na przykład kwota czterech milionów.
No właśnie. Mhm.
W mojej ocenie jest to sytuacja nie do wytrzymania przez nasz budżet, bo trzy miliony sześćset znaleźć nagle w dochodach bieżących to jest niemożliwe.
Jasne. Proszę powiedzieć, czy grupy zakupowe, grupa zakupowa, w której jest gmina Dygowo, za pośrednictwem której jest właśnie negocjowana cena tej energii, kupowana energia, czy ona jest niezbędna w ogóle i czy może są jakieś inne formy, może, może to jest za mało skuteczna jeszcze forma działania?
Ja myślę, że chyba, jeśli, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie, to ja myślę, że powiem tak. Dzisiaj to, czy gmina Dygowo wystąpiłaby w przetargu jako sama jednostka, czy jako kilka samorządów, nie wydaje mi się, żeby wpłynęło znacząco na obniżenie. Wręcz przeciwnie, uważam, że im nas jest więcej samorządów, tym jak gdyby nasz, nasz przetarg jest przetargiem na większe zapotrzebowanie energetyczne, co mogłoby teoretycznie pozwolić firmie, która miałaby złożyć nam ofertę, na zaproponowanie niższej kwoty. Ale to wszystko jest w mojej ocenie niestety tylko teoria, dlatego że dzisiaj słyszymy, że czy to samorządy same, czy to w grupach zakupowych, wszędzie te podwyżki są po prostu tak horrendalne, że no, powiem wprost, nie do zaakceptowania przez samorządy. Więc myślę, że tutaj rozwiązanie tego typu, że mielibyśmy sami wystąpić w postępowaniu przetargowym, na pewno nie obniżyłoby tej ceny, a wręcz przeciwnie, jest obawa, że ona byłaby jeszcze większa.
A jeszcze tylko zostańmy na chwilę przy grupie zakupowej, to jest jakaś firma czy jakiś...
Nie, to jest kilka podmiotów, które są zrzeszone.
Nie, tak? Mhm.
Takim liderem jest powiat świdwiński, ale w tej grupie mamy bodajże trzynaście samorządów, to są gminy, to są powiaty. Wiadomo, że w takiej większej grupie jest zawsze lepiej wynegocjować jakąś tańszą ofertę, chociaż w chwili obecnej, jak widzimy, wcale tak to nie wygląda.
Jasne. Energia również cieplna i tutaj temat węgiel. Panie wójcie, proszę powiedzieć, gmina tutaj zbierała wnioski na dotację do zakupu węgla. Proszę powiedzieć, ile tych wniosków wpłynęło? Ile wniosków wpłynęło?
Więc jeśli chodzi o ten tak zwany dodatek węglowy, więc jeśli chodzi o dodatek węglowy, w chwili obecnej mam taką informację, że około czterysta osiemdziesiąt wniosków zostało złożonych do naszej gminy, z czego wypłaciliśmy już około blisko dwieście wniosków zostało, że tak powiem, skonsumowanych i środki trafiły na konto mieszkańców, na konto wnioskodawców.
Tak, dodatek.
Jeśli chodzi o pozostałe wnioski, no to, czy też pozostałe środki, tak powiem, to one zostaną przekazywane w momencie, kiedy my będziemy otrzymywali środki od wojewody, bo tak to, szanowni państwo, działa. Środki, zapotrzebowanie składane jest do wojewody. W momencie, kiedy wojewoda przekazuje środki do samorządów, samorządy przesyłają te środki na konto wnioskodawców. Tutaj jest jeszcze blisko dwieście wniosków, które jest w trakcie rozpatrywania oraz bodajże sto sześćdziesiąt wniosków, które wpłynęło na te dodatkowe inne źródła ciepła, czyli drzewo, pelet i to, co, to, co słyszymy w tej drugiej ustawie. Więc te środki również wpływają, ale tutaj no, tak samo jak w przypadku dodatku węglowego, jeśli przyjdą środki z Urzędu Wojewódzkiego, to zostaną przekazane naszym mieszkańcom.
czterysta osiemdziesiąt to dosyć dużo. Czy w tej sytuacji temat węgla, jeżeli jest w tej chwili no, topowym, można powiedzieć, czy należy się spodziewać, że ci, którzy te wnioski o dodatki złożyli, będą również chcieli kupić węgiel od gminy?
Czyli węgiel od samorządów, <laughs> słynne hasło.
Tak.
Tego nie wiem. I, i tu muszę powiedzieć, że mamy bardzo dużo wątpliwości.
Mhm.
Może powiem tak, jeśli jest możliwość gdzieś wsparcia i pomocy naszym mieszkańcom, to staramy się to robić. W przypadku pandemii przecież nasi mieszkańcy wiedzą, że tutaj gmina, mam nadzieję, że tak to zostanie odebrane, stanęła na wysokości zadania i, i wspierała mieszkańców. Ale w przypadku tego zakupu węgla przez samorządy mamy bardzo dużo niewiadomych, bardzo dużo obaw, nawet tak mogę powiedzieć. I zacznę od tej takiej najważniejszej, to jest, to są wątpliwości prawne, bo dzisiaj mówi się o tym, że gminy powinny kupywać węgiel i sprzedawać ten węgiel swoim mieszkańcom. Po pierwsze, nie ma jak gdyby dokładnego przepisu prawa, który miałby nam pozwolić takie rzeczy robić, ale aspekt prawny to jest jedno, natomiast jest też taki aspekt, no, powiedziałbym czysto ludzki, ponieważ my chcielibyśmy pomagać mieszkańcom, jeśli tylko będziemy w stanie to zrobić.
a nie zaszkodzić. Teraz cóż mam na myśli? My zrobiliśmy już takie rozeznanie, jak wyglądałoby zakupienie takiego węgla. Już pomijam ten aspekt, że w chwili obecnej nie mamy takiego placu, nie mamy wagi, nie mamy całej tej infrastruktury, która jest no przecież potrzebna, a wydaje się, że tutaj te, te duże miasta, te duże samorządy, które dysponują spółkami komunalnymi, są do tego bardziej przygotowane. No u nas musiałoby to się związać, wiązać ze stworzeniem tej całej infrastruktury, co niosłoby za sobą na pewno koszty. Drugi, drugi taki, nie chcę powiedzieć słowo problem, ale wątpliwość to jest kwestia samego węgla. Dzisiaj słyszymy, że żebyśmy mogli sprzedawać mieszkańcom węgiel, musimy go najpierw sami zakupić, przetransportować ze Szczecina, bo ten węgiel płynie statkami, nie wiemy czy z Australii, czy z Kolumbii, ale stamtąd miałby trafić do nas, więc wchodzimy tutaj w kwestię kosztów związanych z transportem. No i to, co w mojej ocenie dzisiaj budzi największe wątpliwości, to jest kwestia jakości tego węgla. To jest trochę na zasadzie kupowania kota w worku. Nie wiemy, co mielibyśmy kupić, a nie chciałbym, żeby była sytuacja taka, że mieszkańcy potem, którzy kupią węgiel z, od nas tutaj z gminy, trochę na zasadzie kupiliśmy kota w worku i teraz, nie wiem, kaloryczność jest niemalże zerowa albo jest jakiś problem ze spalaniem tego węgla. A to też nie będą tanie kwestie, bo przy założeniu, że dzisiaj tona takiego węgla to jest w okolicach dwóch tysięcy netto, do tego podatek, do tego koszty transportu, plus całe te koszty, które są tutaj, no to wydaje się, że to wcale nie musi być tańsze rozwiązanie. I, i no jest takie, takie niebezpieczeństwo, że to nie do końca będzie dobry pomysł, ale czekamy na to, co przyniosą najbliższe dni, jakie będą rozstrzygnięcia przede wszystkim prawne, bo może się okazać, że zostanie wprowadzony przepis przez rządzących, że musimy to robić obligatoryjnie i, i wtedy nie będzie absolutnie już dyskusji. Natomiast ja obawiam się troszeczkę właśnie tego, o czym się gdzieś słyszy, że to jest troszeczkę zrzucanie na, na samorządy odpowiedzialności o to, że z tym węglem jest dzisiaj problem taki, a nie inny i nie chciałbym też, żeby potem mieszkańcy mieli, nie wiem, pretensje do wójta, że, że nie taki węgiel kupili, jaki oczekiwali. Także tu sprawa jest w toku. Myślę, że jeśli zapadną już te decyzje ostateczne, to na pewno będziemy informowali mieszkańców, bo będziemy chcieli, będziemy chcieli też poznać zainteresowanie, jakie jest wśród mieszkańców, bo tutaj rzeczywiście trochę tych wniosków o dodatek węglowy wpłynęło, ale nie znaczy, że ci wszyscy mieszkańcy dzisiaj będą składali wniosek do Urzędu Gminy, żeby w cenie, nie wiem, trzech tysięcy kupić węgiel, trzech tysięcy za tonę kupić węgiel. Może poradzą sobie w inny sposób. Może część z tych, z tych wnioskodawców już sobie przygotowała zaopatrzenie na, na zimę.
Zobaczymy. Sprawa jest na pewno rozwojowa. Jeśli, jeśli zapadną takie decyzje, to na pewno będziemy informowali mieszkańców, bo tutaj jeśli będzie taka potrzeba, na pewno będziemy chcieli się w to włączyć. Rozważamy również taką oto możliwość, że niekoniecznie na szczeblu gminnym, być może na szczeblu powiatowym, wtedy, gdzie to, wtedy w sytuacji, kiedy to zainteresowanie będzie rzeczywiście na przykład większe, bo może się okazać, że w naszej gminie na czterysta złożonych wniosków zainteresowanie mogłoby być na poziomie, nie wiem, pięćdziesięciu osób i teraz weźmy pięćdziesiąt z innych gmin, no to może wtedy dać jakąś tam ilość, dla której jak gdyby opłaca się ściągać ten węgiel, no bo też taką musimy opcję rozważyć, że może być bardzo małe zainteresowanie, bo może ludzie sobie już poradzili. Także sprawa jest tutaj na pewno rozwojowa. Będziemy starali się na bieżąco też mieszkańców informować, jeśli takie decyzje zapadną, bo jeśli, jeśli nie będzie takich decyzji, no to wiadomo, że, że wtedy nie.
Czyli temat węgla <laughs> otwarty.
Temat pozostaje otwarty. Mhm.
Panie wójcie, jeszcze pozostajemy przy energii. Jeszcze temat gazu. No bo tutaj też sytuacja nie jest, że tak powiem, no, na tyle jasna.
Mhm.
Czy jak wygląda w ogóle, jeśli chodzi o ceny gazu, w ogóle czy ma wójt jakąś wiedzę, jak to będzie przynajmniej w kwestii tutaj obiektów gminnych?
Mhm. Właśnie na ten moment dużo słyszymy, ale nie widzę jak gdyby konkretów, więc może powiem to, co jak gdyby najważniejsze. Wydaje się, że nie mamy obawy, żeby gazu miało zabraknąć. A to już jest bardzo ważna informacja. Nawet ostatnio od wojewody usłyszeliśmy, że spokojnie zachodniopomorskie, tutaj nie ma żadnych obaw, że, że tego gazu mogłoby zabraknąć. Natomiast co do ceny, no to tu znowu mówię, słyszeliśmy ostatnio, że jest zapowiedź zamrożenia tej ceny dla odbiorców indywidualnych i tutaj ten wzrost nie mógłby być wyższy niż o czterdzieści procent, ale myślę, że to każdy indywidualnie z mieszkańców, którzy dostają rachunki, odczuje na własnej, na własnej skórze. Ja tu przypomnę, że my kilka miesięcy temu mieliśmy taką sytuację bardzo niekorzystną dla naszych mieszkańców, gdzie firma Gengaz, która jest monopolistą na terenie naszej gminy, dość mocno podniosła te ceny. My wówczas protestowaliśmy aż, można powiedzieć, aż w samych ministerstwach w Warszawie. Niestety nie dało to żadnego efektu, więc można powiedzieć, że poniekąd jesteśmy skazani na to, jakie taryfy zostaną zatwierdzone przez Urząd Regulacji Energetyki, a z zapowiedzi słyszymy, że to nie mogło, nie mogą być wyższe podwyżki niż czterdzieści procent, więc wydaje się, że tutaj w tej kwestii gazu no nie ma, nie będzie aż takiej tragedii jak w, tych, w tej kwestii, która dotyczy węgla, którego cały czas słyszymy, że, że brakuje, a jak jest, to jest no bardzo drogi.
Czyli żadnej tajemnej wiedzy wójt nie ma w tej.
Nie mam niestety, ubolewam nad tym, sam czekam, jakie będziemy mieli rachunki. Na razie nie mamy jakiegoś takiego wielkiego niebezpieczeństwa, bo wydaje się, że ta sytuacja kryzysowa, która jest związana z wojną, Było bardzo duże ryzyko, że po prostu tego gazu może zabraknąć i to by było dopiero wielkim problemem, ale wydaje się, że przynajmniej w tej kwestii, tak jak mówi pan wojewoda, jesteśmy zabezpieczeni.
Jasne. Temat energii zostawmy, ale jest jeszcze jeden istotny element, inwestycje gminne. To może nie w tym sensie, te, nie mówimy o tych, które są już realizowane, ale te, które no, po raz kolejny przetargi nie przyniosły rozstrzygnięcia. Proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja, bo to jest kilka przetargów.
Tak, więc jeśli chodzi o inwestycje, które realizujemy na terenie naszej gminy, to może powiem tak, kończymy już właśnie, lada chwila będziemy mieli zakończoną, odebraną i mam nadzieję wkrótce otwartą świetlicę w Kłopotowie. Udało nam się, że tak powiem, skonsumować środki, które dostaliśmy w ramach pierwszej edycji Polskiego Ładu, więc udało nam się zakupić pojemniki, sprzęt do, do naszego wydziału komunalnego. Mam nadzieję, że w listopadzie będziemy mogli podpisać umowę z wykonawcą na budowę sieci wodno-kanalizacyjnej oraz udało się, co prawda może nie w takim zakresie, jakim zakładaliśmy, ale no tutaj w wielkich, w wielkich bólach, ale udało się podpisać umowę na pierwszy etap drogi Czernin-Bardy. To jest inwestycja, na którą dostaliśmy sześćset tysięcy dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego i te kwestie jak gdyby się toczą. Natomiast to, co jest, jest jeszcze przed nami, to kwestia budowy remizy i zagospodarowanie terenów w Dygowie. I tu sytuacja wygląda tak, że jesteśmy po dwóch przetargach. Niestety te kwoty w dwóch przetargach no, znacząco przewyższyły kwotę, którą gmina ma zabezpieczoną w budżecie na, na realizację tego zadania. Ogłosiliśmy trzecie postępowanie i tutaj prawdopodobnie uda się przynajmniej pozyskać informacje, jakie są oferty do dwudziestego chyba szóstego października, a dwudziestego siódmego października mamy sesję Rady Gminy. To jest jeden z takich punktów, o których chciałbym z radnymi porozmawiać, dlatego że my mamy kilka przetargów do, do rozstrzygnięcia. Patrząc na to, jak kształtują się ceny, jest bardzo duża obawa, że nie wszystkie inwestycje uda się zrealizować. To jest zbyt ważna decyzja, żebym ja ją sam podejmował, więc na pewno będę konsumował, konsultował to, przepraszam, z radnymi. A myślę, że wiedza, którą będziemy mieli, jak wygląda cena po, po tym kolejnym przetargu na budowę Centrum Dygowa z remizą, no to też będzie bardzo ważna informacja dla, dla naszych radnych. A przypomnę, że mamy jeszcze na horyzoncie przetarg na budowę sali gimnastycznej.
No i wydaje się, że inwestycje, która no, no chyba tutaj nie powinno być jakichś większych problemów, budowę remizy w Piotrowicach, którą też będziemy chcieli na najbliższej sesji wprowadzić i ogłosić postępowanie przetargowe. Więc te kwestie będą wyjaśniane, a i jeszcze jest kwestia budowy ścieżki rowerowej do Ustronia Morskiego, gdzie też myślę do końca roku poznamy, jak będzie się kształtowała cena. No i jest naprawdę duże niebezpieczeństwo, patrząc na inflację, że nie na wszystko nam niestety wystarczy tych środków. Ale myślę, że to będzie decyzja i radnych, i wójta, które jak inwestycje będą realizowane, czy któreś nie będziemy realizowali. Ja mam jeszcze jakieś takie jak gdyby swoje przemyślenia, ale to pozwolę sobie dzisiaj o tym nie mówić. Myślę, że jak przyjdzie czas i pora, to wtedy poinformujemy. Także generalnie jeśli chodzi o inwestycje, nie jest to dobry, dobry czas, bo te ceny po prostu są straszne, ale no tutaj na pewno będziemy robili wszystko, żeby jak najwięcej z tych środków po prostu skonsumować.
Do trzech razy sztuka?
Mam taką nadzieję, że do trzech razy sztuka i też tak, żeby nie było zupełnie smutno, to wydaje mi się, że pozytywne jest to, że dobiega ku końcowi przebudowa drogi w Dygowie, ulicy Głównej, co też już mam nadzieję, że pozwoli mieszkańcom, którzy na co dzień się po tej drodze poruszają, już odetchnąć z ulgą, bo te problemy z realizacją, czy inaczej, problemy wynikające z realizacji, czyli te utrudnienia dla mieszkańców już za chwilę dobiegną końca.
No ale właśnie dzisiaj przejeżdżając, tak jeszcze zwróciłem uwagę, że no tak, takie niektóre elementy jeszcze pozostaną na pamiątkę na pewien czas. Mam tu na myśli słupy energetyczne. Energetyka trochę nie nadąża lub jakieś inne przyczyny.
Tu rzeczywiście ostatnio rozmawiałem z panem dyrektorem zakładu energetycznego i jest prawdopodobieństwo duże, że o ile termin z zakończeniem budowy drogi nie zostanie tutaj zachwiany, o tyle jeśli chodzi o likwidację słupów, to może to niestety się troszeczkę przesunąć. I powiem tak, oczywiście ubolewam, że, że nie uda się to jak gdyby spiąć w jedną całość, no ale z drugiej strony myślę, że jesteśmy chyba już w stanie tam ten miesiąc dłużej wytrzymać i po prostu poczekać. Najważniejsze, żeby te słupy po prostu zniknęły, bo wtedy też obraz całej tej drogi na pewno ulegnie zmianie, więc mam nadzieję, że tutaj energetyka stanie na wysokości zadania i jak najszybciej, jak będzie to tylko możliwe, te słupy również znikną.
A propos słupów, czy w tym roku, panie wójcie, co prawda jeszcze zostało trochę czasu, w ramach tych oszczędności energii rozbłysną światełka na święta, czy Ma już wójt <laughs> tutaj takie...
Myślę, znaczy jeszcze o tym nie, nie myślałem tak. Na pewno nie chciałbym rezygnować z tego, bo to jest taki bardzo miły akcent świąteczny, ale na pewno będziemy wprowadzali jakieś ograniczenie czasowe, więc jest wielce prawdopodobne, że światełka rozbłysną, ale niekoniecznie będą się świeciły całą noc.
Jasne. Także tyle o tych najbardziej istotnych tematach dotyczących szczególnie budżetu gminy. W piątek, tak, w piątek chyba wójt będzie się bawił na takiej imprezie gminnej.
A, tak, znaczy w sumie dwie imprezy.
To z tych spra- no w sumie tak.
Dwie imprezy mamy w piątek, bo w piątek jest Dzień Nauczyciela i w ubiegłym roku po raz pierwszy chcieliśmy, żeby wszyscy nauczyciele spotkali się razem i zrobiliśmy taką, można powiedzieć, gminną uroczystość, więc mam nadzieję, że podobnie będzie również w tym roku i w najbliższy piątek czternastego wszyscy nauczyciele spotkają się w, tym razem w świetlicy w Czerninie, gdzie będziemy mogli wspólnie świętować Dzień Nauczyciela, a po południu spotykają się seniorzy na takim trochę zaległym balu seniora, bo tutaj taka sytuacja może trochę nietypowa, ale ten bal seniora był przekładany, a był, można powiedzieć, zakontraktowany jeszcze przed pandemią. Więc, więc można powiedzieć, że tutaj nadrabiamy te, te zaległości, czy też seniorzy nadrabiają te zaległości, bo Dzień Seniora zawsze jest ten, ten bal seniora, czy Dzień Seniora zawsze to jest miesiąc październik, więc w tym roku również seniorzy będą się w najbliższy piątek bawić. Także rzeczywiście dwie, dwie imprezy przed nami.
I to by było na tyle. Także dziękuję Państwu, dziękuję Panie Wójcie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.